Cześć, witam was bardzo serdecznie, jestem Rocan Pol, a to jest gra Unturned. Darmowa gra, która waży tylko 50 MB. Możecie ją ściągnąć w każdej chwili z internetu, do czego was zachęcam. Gra jest całkowicie darmowa, nie ma żadnych mikropłatności, nic. Możecie stworzyć własny serwer, wystarczy ściągnąć Hamachi, który też jest darmowe, uruchomić serwer na Hamachi i 8 osób może grać na jednej mapie. Ja w tą grę grałem razem z moimi przyjaciółmi. Mam tu na myśli Sonara, Warchlaka, czyli Warlocka tak naprawdę, oraz gram z moim bratem Tembaldem. Jest to typowy survival. Chodzi o to, żeby tu przetrwać. Na początku wydawała nam się gra strasznie trudna, ale teraz już mamy, kiedy potrafimy sadzić, tworzyć własne jedzenie, kiedy znaleźliśmy takie malutkie menzurki, do których możemy nalewać wodę i wypić w każdej chwili, ponownie nalać z jakiegoś jeziorka i ponownie wypić. Potrafimy przetrwać. Nauczyliśmy się craftować. W sumie nad tym tutaj pracuje Tembald, on to wszystko craftuje, wykraftował nam bardzo fajny domek. Tak mniej więcej wygląda. Każdy ma swoje łóżko, które sobie odpowiednio zaznacza. Teraz właśnie widzę, że po wejściu po kolejnym wejściu do gry trzeba ponownie zaznaczyć to łóżko. W innym przypadku podejrzewam, że po naszej śmierci zespawnuje nas w losowym miejscu, a tak po prostu pojawimy się przy naszym łóżku. To są skrzynie, które są, do których każdy może zajrzeć z nas. Jeżeli ktoś sobie postawi taką skrzynię z kłódką, to żadna inna osoba nie może do niej zajrzeć. Gra jest naprawdę rozbudowana, na początku się wydawała kiepska, bo popatrzyłem na nią, mówię, no kolejny Minecraft, jakaś kiepska grafika, po co nam drugi Minecraft, skoro jeden już jest. No ale widzę, że tutaj, że można jeździć sobie samochodem. Samochodów są różne rodzaje, naprawdę trochę ich jest. Żeby samochód jeździł, potrzebne jest paliwo, więc znajdujemy gdzieś tam, eksplorujemy teren, znajdujemy kanister. Ja tu mam akurat 3 już napełnione paliwem. Ze stacji benzynowej bierzemy paliwo, nalewamy do auta i można nim jeździć. Oczywiście to jest świat, jak to w wielu dzisiejszych grach, pełen zombiaków i musimy z nimi walczyć. Pokażę więc, jak to wygląda. Można je rozjechać autem, ale wtedy nam... Aha, w grze są jeszcze skille. W grze są skille, więc wam pokażę, w którym miejscu, jak one wyglądają. To są skille. Jeżeli umieramy, tracimy wszystko, wszystko wypada z plecaka, tracimy plecak. Na początku mamy tylko 4 takie sloty i musimy znaleźć jakiś plecak. Każdy plecak ma inną pojemność i przez to też możemy więcej dźwigać. Im więcej zmieścimy do plecaka, tym więcej możemy dźwigać i tak dalej.
Mamy skille, które rozwijamy, ale jeżeli giniemy, wszystkie skille nam praktycznie przepadają. Zostaje tam jeden, może dwa, a tak wszystko nam przepada praktycznie. Z tego, co zauważyłem, zostaje na pewno ten skill survival, to przetrwanie. Zostawał mi na jednej kresce, a tak wszystko praktycznie zniknęło. Nie wiem, czy to jest docelowo tak ustawione, czy po prostu jakiś tam losowy skill utrzymujemy. Tego jeszcze nie odkryłem. Po co pokazuję wam tą grę? Chciałem się was zapytać, czy chcecie, abym pokazywał wam parę odcinków z tej gry z naszego serwera. Wtedy grałem już tutaj z przyjaciółmi, z bratem i moglibyście sobie patrzeć, jak to sobie właśnie w to pykamy. Gra jest naprawdę wciągająca. Wydawało się nam, że, tak jak powiedział Temat, wydawało się, że będziemy grali w to może z kilka godzin i koniec, a tu już gramy drugi chyba czy trzeci dzień i naprawdę to wciąga. Na początku denerwowało nas to, że strasznie szybko ginęliśmy, ale teraz już opanowaliśmy tą, myślę, tą grę na tyle, że potrafimy przetrwać tutaj bez większego uszczerbku na zdrowiu. To, co widzicie na dolnym pasku, pierwszy czerwony plusik, to jest życie. Jak w większości grach musi być pokazane życie. Kolejny pasek, ten taki ciemny pomarańczowy, 25%, to jest jedzenie. Musimy zdobyć sobie coś do jedzenia, żeby przetrwać. Picie, czyli woda, picie 17%. Kolejne 8% to jest takie zakażenie, my to nazywamy. Dlatego, że jeżeli zombiaki nas uderzą lub zjemy coś nieodpowiedniego, wtedy zakażenie nam rośnie i trzeba je zbić odpowiednimi lekarstwami. Można to zrobić tabletkami. Zazwyczaj są w kolorze, na który oddziałują. W tym przypadku ciemny zieleń to jest właśnie zakażenie. Na przykład strzykawkę możemy znaleźć lub jakieś tam tabletki. Tak mniej więcej to wygląda. Nie jest to Minecraft i nie można kopać w ziemi, ale za to zdobywamy surowce takie jak na przykład kamień czy drzewo. Po wycięciu większości drzew drzewa odrastają, ale dopiero wtedy, kiedy wyłączymy serwer i włączymy ponownie. Wtedy odrastają drzewa. Tak samo z przedmiotami. Jeżeli gdzieś zginiemy, jesteśmy na serwerze, gdzieś zginiemy, wszystkie rzeczy nas wypadają, ale jeżeli odnajdziemy to miejsce, wszystkie rzeczy są tak, jak zostały, tak jak zginęliśmy. Ani jedna rzecz nie ginie. Chyba że wyłączymy serwer. Jak wyłączymy serwer, włączymy go ponownie, wtedy tych rzeczy już nie będzie. Drzewa są z powrotem duże. No i te rzeczy, które tutaj naprawdę zrobiliśmy śmietnik, jak to faceci, zrobiliśmy tutaj totalny śmietnik, bo leżał tutaj bronie, jakieś tam prawie że papierki po cukierkach. No kupa, kupa rzeczy, które były nam niepotrzebne, jakieś zużyte magazynki i tak dalej. Tu dosłownie się śmietnisko zrobiło, bo te rzeczy nie znikały. I dopiero teraz, jak włączyłem serwer po raz kolejny, zauważyłem, że właśnie wszystko to znika. Wszystko to znika.
Okej, mamy tutaj... Zaparkuję moje autko w garażu. I myślę, że w następnym odcinku już... No, wjeżdżaj. W następnym odcinku już sobie zagramy razem z chłopakami. Okej. Jest godzina 12 w nocy i nikogo już nie ma, jestem sam. I tak mnie jakoś wzięło do nagrywania, chciałem pokazać wam tą grę i przy okazji zapytać się was, czy w ogóle chcecie, żebym jakiekolwiek filmy z tej gry wrzucał. Jeżeli chcecie, możecie to napisać w komentarzu. Wtedy będę miał pewność, że jest ktoś, kto chciałby film z tej gry oglądać. Dobra, dziękuję wam bardzo serdecznie. Jestem Rocan Pol, a to jest gra Unturned. Cześć!